My, którzy wszystko liczymy, Ciebie mamy za darmo. Dajesz nam siebie w całości i jesteś taki rozrzutny, Panie, każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. Mało, że do nas przyszedłeś, co dzień dajesz nam siebie. Zostałeś z nami. I głoś Jego chwałę przed tron Boga przyjdź, i głoś Jego chwałę i moc. Głoś chwałę i moc. Głoś chwałę i moc.
Machamy pani Sylwii, która robi zdjęcia po lewej stronie.
Jeśli radość w sercu chcesz mieć, jeśli radość, pokój, który wiecznie ma trwać, jeśli pokój, przed tron Boga przyjdź.
Jak ktoś chce być ładny. Wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości. Oby go Bóg pogrążyć raczył, a Ty mocą szatana i inne siły złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą. Mocą Bożą. Święty.
Wąska jest brama do królestwa, wąska, ale...
Wejdziemy, tutaj zostawimy tubę przed kościołem i tutaj.
Imię pozdrówmy, niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, Święty Jozafat, jak pewnie większość parafian wie, z Michała Archanioła nasza parafia powstała dlatego, że od wielu, wielu lat spoczywał tam właśnie pod tabernakulum święty Jozafat, jego szczątki.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kościół został wybudowany dlatego, żeby było godne miejsce dla jego ciała.
Zapraszamy każdego dwunastego dnia miesiąca na godzinę siedemnastą trzydzieści na nabożeństwo przez wstawiennictwo świętego Jozafata, prosząc o potrzebne łaski. Jest on patronem pojednania i jedności. Na pewno e, potrzebne nam są pojednania i jedność w rodzinach, w różnych trudnych sytuacjach, w różnych kłopotach małżeńskich, rodzinnych, międzypokoleniowych. Zapraszamy też na mszę świętą tutaj, przy jego relikwiach, w tym lewym bocznym ołtarzu są jego relikwie. E, można napisać swoje intencje na tutaj specjalnie przygotowanych karteczkach. E, są to wypisy właśnie w intencji o pojednanie i jedność. Można powiedzieć o też pojednanie z Bogiem, jeżeli ktoś ma w rodzinie osoby, które w jakiś sposób oddaliły się od Boga. Można wziąć z sobą broszurki, gdzie jest w skrócie napisana historia życia świętego Jozafata, jego męczeńskiej śmierci, godziny nabożeństwa, mszy świętej. Można wziąć sobie specjalne, specjalne wydanie gazetki parafialnej, gdzie też jest dużo poświęcone świętemu Jozafatowi, remontowi naszej parafii. Zapraszam także do, nawet teraz można przy tej okazji uzupełnić te karteczki, gdzie jeżeli ktoś ma taką właśnie intencję, gdzie chciałby właśnie napisać jakąś prośbę o pojednanie. Karteczki akurat tam jest taka skarbona, ona jest zakryta, proszę je po prostu położyć gdzieś tutaj, my je później schowamy. W naszym kościele to jest
Tutaj już skręcamy i przed kościołem na chwilę się zatrzymamy. Dobry czas mamy, a już nas wita ksiądz kustosz. Pieszą, chyba pieszą pielgrzymkę do sanktuarium Miłosierdzia Bożego, pierwszą pieszą pielgrzymkę i wita nas kustosz Podlaskiego Gargano, czyli nasz ksiądz proboszcz i ksiądz kanonik Adam Kulik, czyli kustosz i proboszcz.
Znacie, znacie.
Yy, Tak, jeszcze policjantom, panu policjantom dziękujemy yy, za prowadzenie naszej Straży Miejskiej, bezpieczne przez miasto, bardzo bezpieczne i
Zapraszamy. A to biała idzie czy Radzyń?
to, to, jest, to jest kwestia sporna, księże kanoniku.
Zapraszamy.
Przyklękamy i sobie siadamy tutaj.
Gorąco i serdecznie Was witam w naszym diecezjalnym Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Stoję tutaj przed Wami z, takim, z taką wielką pokorą w sercu, bo mam świadomość, że wielu z Was dużo więcej wiecie o tym kościele i lepiej go znacie niż ja. Ale spróbuję króciutko powiedzieć, bo ksiądz proboszcz w trosce o Waszą kondycję, o Wasze dobro duchowe i fizyczne zabronił mi mówić długo, a miałem taką pokusę. Nie ma, co prawda, dużo pielgrzymek, które przybywają gdzieś z daleka, ale powiem Wam, tak się troszkę pochwalę, że w tym roku jubileuszowym zdarzyło się, że były grupy z różnych miejscowości i z terenu naszej diecezji, spoza diecezji. Były też takie mniejsze grupy, które tutaj do nas dotarły. Więc jak ktoś przyjeżdża z daleka, to, to mogę wtedy troszkę poopowiadać. Natomiast jak wy jesteście z Białej, to wy o tej parafii wiecie więcej, pamiętacie pewnie różne sytuacje, wydarzenia. Natomiast takich krótkich kilka pytań zadam wam. Kto pamięta jeszcze księdza świętej pamięci kanonika Romana Soszyńskiego? Prawie wszyscy. Ksiądz proboszcz się zawahał, ale nie podniósł ręki. Więc ja wam powiem, że widzicie, to jest tak, że Pan Bóg wie, że wszystko jest po coś. Ja w Wielkim Poście tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, jako młodziutki diakon, trafiłem na praktykę do parafii Świętej Anny. I wtedy jeszcze w tej parafii rezydował, mieszkał, już wtedy w dosyć takim poważnym wieku, emerytowany proboszcz tej parafii, ksiądz kanonik Roman Soszyński, który, jak się dowiedziałem z rozmów z nim i od innych księży, to był przede wszystkim kapłan, który był znany jako pasjonat historii, jako regionalista, jako znawca tych stron, który na ten temat dużo pisał, mówił, opowiadał. Ale wtedy nie było okazji, czasu, żeby dowiedzieć się o tym, że za jego przyczyną, że on był głównym inicjatorem powstania tej parafii. Wy pewnie to wiecie, że tak było. Wy to wiecie, a ja dopiero jak przyszedłem tutaj, do tej parafii, to się o tym dowiedziałem. Jakie mamy, słuchajcie, wspólne cechy wasza parafia, jak Ksiądz Michał mówi, a ja to za nim powtarzam wszystkim, jak ktoś nie wie, to tłumaczę. Podlaskie Gargano, czyli parafia świętego Michała Archanioła i nasze diecezjalne Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Co nas łączy? Mamy wspólnego ojca i wspólną matkę. Wiecie o tym? Matką jest święta Anna, parafia świętej Anny, z której i myśmy powstali najpierw, później wy. Widzicie, jak święta Anna potrafi się dzielić. Oddaje co najlepsze i wraz cieszy się tym, co ma. A nasz wspólny ojciec to, to ksiądz prałat Mieczysław Ignacy, który najpierw był proboszczem tutaj, wybudował tą świątynię, a później wybudował waszą kaplicę, był pierwszym proboszczem. Wasza historia jest trochę krótsza, dlatego w historii tej parafii jest tylko dwóch proboszczów, a w parafii naszej ja już jestem czwartym proboszczem. Także historia trochę toczy się dłużej. Ja tu, słuchajcie, jak ktoś przyjeżdża spoza Białej, to jeszcze czasami tak prowokuję i się pytam spoza kościoła, spoza osób związanych z kościołem, kto się przyczynił do powstania tej parafii? To jest mój własny taki wymysł i trudno pewnie jest zgadnąć. Ale ja tak uważam, że to jest ważna osoba. Ona o tym nie wiedziała, już nie żyje, ale czasami może warto się pomodlić, bo na pewno tej modlitwy potrzebuje. Nie zgadniecie, jak ktoś zgadnie, to nie wiem, lody stawiam duże, odprowadzę osobiście do domu, albo odwiozę samochodem, będzie prościej. No gorzej do Radzynia by było. Ja tu wszystkim mówię, jak ktoś przyjeżdża z zewnątrz, że osobą, która przyczyniła się do powstania tego sanktuarium, choć o tym nie wiedziała nigdy, był pan Edward Gierek. Pamiętacie Gierka? A dlaczego? Dlaczego? Co miał wspólnego z tym sanktuarium? Nic, ale jak się przyczynił? Nie. Nie, bo to już było już o mnie, parafia powstała rzeczywiście, ale już, już, to już nie było. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. Co się wtedy w Polsce wydarzyło? Nie pamiętacie? Ja już byłem na świecie, już miałem z miesiąc. Nastąpiła reforma administracyjna Polski. Biała Podlaska stała się miastem wojewódzkim. Pamiętacie? I przez to Biała się rozwinęła. Tutaj ta część Białej, te osiedla wszystkie, zakłady przemysłowe. Wy patrzycie, tak jak ja zawsze patrzyłem, że przez to, że ta Biała się rozwijała, to Radzyń stoi w miejscu. No, to wszystko jest po coś. Biała dzięki temu, że powstało wtedy to małe miasto, stało się miastem wojewódzkim, nabrała rozwoju. Zaczęli się tu przybywać dużo osób, zaczęła się rozwijać, zaczęło przybywać dużo ludzi i ten malutki kościół Świętej Anny okazało się, że nie jest wystarczający i pojawiła się potrzeba pobudowania, utworzenia nowej parafii. Ona pewnie by była ta potrzeba, ale pewnie byłaby później. A dzięki temu, że nastąpił ten, ta eksplozja, można powiedzieć, tego miasta, jego rozwój wtedy, Powstała ta parafia. To tak w skrócie mówię. Ksiądz Roman Soszyński, jeszcze w skrócie powiem tylko dwie rzeczy, bo to, że parafia powstała, to wy wiecie. To, że on był proboszczem świętej Anny wtedy, to też wiecie. I to, że z jego inicjatywy i on o, o to zabiegał, prosił, też zgodził się na to, żeby ta parafia powstała, to wszystko wiadomo. Ale nie wiem, czy wiecie, że to była osobista interwencja i zabieganie księdza świętej pamięci Romana Soszyńskiego o to, aby ta parafia była związana z kultem Miłosierdzia Bożego. Wiecie o tym, czy nie? A tak było. Wiecie o tym, że siostra Faustyna zmarła jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej. Czas drugiej wojny światowej był trudny pod, wielu, pod wieloma względami. Raz, że była to wojna, więc ciężkie czasy, zwłaszcza w Polsce, tutaj u nas. A dwa, że wtedy Kościół, jakby jeszcze nie znając w pełni nauczania siostry Faustyny, nałożył pewne ograniczenia na kult Miłosierdzia Bożego. Ale, co ciekawe, już wtedy, kiedy nie było internetu, telewizja, radio, gazety, to było wszystko w powijakach, gazety były bardzo intensywnie rozwinięte. Kult Miłosierdzia Bożego rozprzestrzenił się po Polsce i po całym świecie. I właśnie ksiądz Roman Soszyński, jako młody kapłan, poznał kult Miłosierdzia Bożego i miał wielką cześć do Miłosierdzia Bożego. I w czasie wojny, kiedy front się przesuwał, to był chyba czterdziesty czwarty rok, i Niemcy ustępowali, Armia Czerwona tutaj walczyła, ksiądz Roman był proboszczem w Piszczacu. Wtedy modlił się i prosił, żeby wszyscy w Piszczacu, kiedy były intensywne działania zbrojne, kiedy było takie zagrożenie, że to, to miasteczko, dzisiaj już miasto, nie, zostanie zniszczone, bo tam stacjonowały wojska niemieckie, modlił się i zachęcał, żeby wszyscy modlili się do Miłosierdzia Bożego. I Piszczac został wtedy uratowany. Kościół przetrwał, nie został zniszczony. I później po latach, kiedy wrócił, zobaczcie, obszar był w Włodawie, w Żelechowie, po latach przyszedł do Białej i po latach, kiedy tutaj powstawała parafia, chciał, żeby ta parafia miała właśnie tytuł Miłosierdzia Bożego. To był czas, kiedy dopiero po wyborze Karola Wojtyły na Jana Pawła drugiego Kościół powraca do kultu Miłosierdzia Bożego. Dlatego jeszcze ta świątynia nie miała w tytule parafii Miłosierdzia Bożego, tylko Chrystusa Miłosiernego. Ale diecezjalne Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. To takich kilka, słuchajcie, ciekawostek odnośnie naszego sanktuarium, o którym wy wszystko wiecie, bo stąd jesteście. Słuchajcie, pomodlimy się, odmówimy naszą codzienną modlitwę. Mamy taki modlitewnik, to tak przy okazji Syna i Ducha Świętego.
Intencja na sobotę. Módlmy się za dzieci. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze małych dzieci oraz na dusze wszystkich cichych i pokornych, którzy przez, ten najbar- przez to najbardziej upodobnili się do Syna Twojego i wonią swych cnót wznoszą się przed tron Twój. Ojcze miłosierdzia, błagamy Cię przez miłość i upodobanie, jakie masz w tych duszach. Błogosław światu całemu, aby wszyscy wyśpiewali cześć Twemu miłosierdziu na wieki wieków. Koronka do Bożego Miłosierdzia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Litania do Bożego.